Po prawie trzech tygodniach przerwy Klub Sportowy z Rogaszyc rozpoczął przygotowania do swojego drugiego sezonu w klasie okręgowej. Zespół już na kilka dni przed pierwszym treningiem poinformował o zmianie trenera. Jarosława Karnasiewicza po dwóch latach pracy zastąpił Michał Baszczyński z Kalisza, który ostatnio prowadził Huragan Szczury.
Jestem trenerem licencji U E F A C i U E F A B. W Kaliszu prowadzę dzieci do <clears throat> rocznika dwa tysiące dwunastego K K S Kalisz i ostatnio przez trzy lata prowadziłem zespół seniorski Huragana Szczury, a od tamtego tygodnia zostałem nowym trenerem Rogaszyc. To, to była taka, można powiedzieć, bardzo szybka sprawa z moim przyjściem tutaj, ponieważ, tak jak wspominałem, trzy ostatnie lata prowadziłem zespół Huragana, z którym awansowaliśmy z B klasy do A klasy, z A klasy do okręgówki i teraz chłopcy utrzymali się w okręgówce. I po prostu tak naprawdę z dnia na dzień zdecydowaliśmy razem z zarządem Huragana, że nasza praca w tym momencie się kończy, rozstajemy się w dobrych, jakby w dobrej atmosferze i po prostu szukamy czegoś nowego i akurat prezes Rogaszyc do mnie zadzwonił, porozmawialiśmy, przyjechałem tutaj na, na rozmowy, przedstawiłem, jak to wygląda z mojej strony, prezes opowiedział mi o klubie i po, po paru dniach doszliśmy do porozumienia i jestem.
Okres przygotowawczy rozpoczął się dziesiątego lipca.
Odbyliśmy już dwie jednostki treningowe, dzisiaj jest kolejna. W sobotę dziewiętnastego lipca rozgrywamy mecz z Brzezinami. Później jeszcze będą trzy sparingi z tego, co, co pamiętam: Sokół Świba, L K S Jankowy i juniorzy Akademii Czech. Na pierwszym treningu było około dziewiętnastu zawodników, w tym czterech aż bramkarzy, więc miło, bo zawsze jest deficyt na tej pozycji. W tym dwóch nowych, można powiedzieć, na testach, ale co i do przyszłości w naszym klubie będziemy w tym tygodniu dopiero wszystko wiedzieć.
Klub Sportowy z Rogaszyc poprzednie rozgrywki zakończył na szóstym miejscu. Nie da się ukryć, że jest to bardzo dobry wynik jak na Beniaminka, co potwierdza trener, a także prezes Paweł Pawlak.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z, z ostatniego sezonu. Udało się zająć wysokie miejsce. W tym sezonie byśmy chcieli je powtórzyć lub nawet troszeczkę wyżej być. Fajnie by było, jakbyśmy zajęli trzecie miejsce. W tym sezonie szykują nam się też derby tutaj w gminie z Wiktorią Ostrzeszów. Oprócz tego derby w powiecie z Lilią Mikstat i L Z S-em Doruchów, także powinno być bardzo ciekawie.
W zespole doszło nie tylko do zmiany trenera.
Odszedł też bramkarz Dawid Karnasiewicz. Gdzie będzie grał, jeszcze nie wiemy, ale z tego co wiemy też ma grać w jakimś tam zespole. Tutaj podejrzewamy, że w powiecie kępińskim, bo jemu tutaj będzie pewno najbliżej.
Łukasz Bolek zakończył karierę piłkarską, poszedł do Kierzna na trenera. Wiemy też, że może tam być trenerem grającym. Liczymy, że kiedyś w przyszłości powróci tutaj, może też na trenera, jeżeli będzie miał odpowiednie uprawnienia i ochotę na to. Karierę zakończył też Przemysław Betka.
Niewiadomą jest też przyszłość Marcela Figaszewskiego.
Marcel obecnie nie wie, co, co dalej będzie robił, czy będzie grał w piłkę, ponieważ ta kontuzja była bardzo poważna. Jest na etapie rehabilitacji. Może na koniec roku dopiero będzie taka decyzja z jego strony, co dalej.
Przypomnijmy, że nowy sezon rozpocznie się dziewiątego sierpnia.